Dzień dobry. Dzisiaj jest ostatni dzień bardzo złego roku. Cieszmy się, że jest ostatni. Idziemy na spacer na koniec świata. Na górę, która nazywa się Georgeberg? Georgenberg. No to idziemy na Georgenberg. Zapraszam. Żeby nie było, to nie jest kilometr stąd. To jest 5 kilometrów, albo nawet 6. Widzicie ten szczyt? To jest nasz dzisiejszy cel. Jeszcze jakieś 4,5 kilometra. W tym momencie znajdujemy się w centrum miasta Reutlingen. Jesteśmy w jakiejś 1/5 drogi. Jest ciężko, jest zimno, pada śnieg, ale damy radę. Spójrzcie tylko, tam za krzakami jest duży ptak. Pewnie pomyślicie, że to brud albo reklamówka, a tu nic bardziej mylnego. To ptak! Znajdujemy się w miejscu, gdzie w Reutlingen konieczne jest noszenie maski. I pewnie zauważycie, że nie mam maski. O nie!
Zagłada.
Jesteśmy coraz bliżej! Jej! Niby się mówi, że ostatni dzień roku zwiastuje przyszły rok taki sam, nie?
Nie, to nowy rok.
Aha, okej. To chyba nie będę mimo wszystko sportowcem, ani alpinistą. Jeszcze nie, ale za 100 Już tak. Udało się. Weszliśmy z nową mocą w nowy rok, jest super. Trochę wieje, ale to nic, jest cudownie. Powiem tak, każdy laik tu wejdzie, nie każdy się spoci tak jak ja. W tym momencie kończymy naszą podróż, wracamy do domu.
Tam mieszkamy.
Ptaki zwiastują koniec świata. Jeszcze zaczyna padać, to już w ogóle. Koniec świata, Arek. Karetki, słyszycie ile karetek? Karetki, ptaki, deszcz. Horror. Pa, pa!